Dzień dobry wieczór wszystkim, z tej strony Vuhaj i
Sarlen, cześć.
e, gramy sobie właśnie w, w Medal of Honor z saperami. Jesteśmy e, sekcją wybuchową. Hop. Jedziemy na punkt. Dobra, ściągnę ten hełm, bo, bo to ledwo biega wtedy.
Nie biega wręcz.
<laughs> No.
Dobra, racja.
Idziemy, idziemy.
Chwilę bez tego to i tak się w miarę szybko nakłada.
Tak, gramy na mapie, na której w sumie, nie wiem, trzeci raz gramy.
Wydmy chara.
No, bo, no w sumie ta mapa bardzo rzadko się losuje.
Uwaga, tam ktoś się dalej.
Widzę. Gościu tam stoi.
Au, dostałem już troszkę. Snajper.
Tak. Dwóch jest. Zaszedłeś ich? <gasps> Snajper.
Coś mi powiedział, że cię ocaliłem, tylko nie wiem co.
Nie, nie ocaliłeś. Ale możesz mnie zrespić. Dzięki.
O, o, o.
O.
Vuhaj.
Co?
Co mam?
Masz już?
M trzydzieści dwa.
O.
I mam hełm jeszcze na sobie.
Ej, ja nie mogę mieć hełmu.
Może ci go z ten strącili jakoś.
Może? Tu gdzieś gościu się kampił, nie? W sumie tędy jeszcze nie szedłem tutaj.
A ty ten, ten idziesz?
No, właśnie nie szedłem nigdy. Oni tam są.
Dobra, idę za tobą. Nie daj się zabić. Straciłeś hełm chyba.
Nie, nie, właśnie zabiłem. Ale ammo mi się skończyło.
Jezu, mnie gościu przestraszył. No poczekaj, to cię dogonię.
Dobra. O nie, granat!
Jaką to ma siłę ognia?
trzy, dwa, jeden. Oj, chyba swojego nie zabiłem.
Nie, raczej nie, to nie hardcore.
To dobrze. Medyka potrzebujesz?
E, nie, ja mam stówę.
A, to dlaczego?
Może, może ten, ten drugi.
Ktoś krzyczał medyk.
Ten, co na świat pamięta.
O. A. Ten co tak kamikadze biegł.
Tak, kamikadze boski wiatr nie ma przebacz.
Szczęśliwy. Wesoły kamikadze. Dobra. Wez wezmę sobie...
Ja osłaniam schodki.
O, nie ma hełmu. Ale jaja. Ja patrzę na tył, ale oni się z tyłu...
Fuck. Zginąłem od Harvest kropka P L.
Wiem. Ja zginąłem od...
Snajper.
Tak.
Jakiś.
On mnie kocha. <laughs> Zabijać.
No i to bardzo.
Nawet chyba nie wiesz, jakie to jest silne uczucie.
Śmiertelne aż.
Idziemy środ... Gdzie ty polazłeś?
No i ja się tam zrespiłem.
O matko.
Nie? Na polu wroga.
Dobra, idę na południowy, bo to koło naszej bazy.
Tak? Ale tam jest... Aha, South. Dobra, gdzie jest S? Tu jest North. Aż tam. To ja ściągnę ten hełm.
Oj.
Hmm. Zrobiłem błąd. Ściągnąłem hełm.
No widzisz. Znowu ten... Znowu ten harvest cały.
Tak, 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 tak.
Nas zabił chyba już dwukrotnie.
To jest nasz koszmar. Musimy go zabić. Ping. Dobra. Zajebista. Dobrze mówisz. <laughs>
Dobra, teraz na centralę musimy... Kurde, oni nas męczą.
No.
Musimy to wygrać znowu.
Wygramy, wygramy.
To będzie znak, że saperzy nie są źli.
Właśnie.
Dzięki.
Spoko. Idziemy?
Tak.
Też sobie założę hełm. Ej, znowu się zablokowałem gdzieś.
Już się nie daj zabić.
Spoko, z hełmem się, się utknąłem. O właśnie, ja też sobie rzucę. O, dostałem. Ej. Patrz. Widziałeś to?
A ty widzisz mnie?
O.
Idzie.
<laughs> Idziemy.
Idziemy z granatnikami. Górą czy środkiem?
A, idziemy środkiem.
Dobra.
Mam sześć pocisków, to masz sześć, to jest dwadzieścia ofiar. O ile się tak zbiorą. Prosta matematyka.
Od dawna matematyki nie miałem. Uwaga! Dobra. Dostałeś czy nie?
Nie?
To bardzo dobrze.
Ej, znowu dostałem.
Bo wypatrzyłem gość. Skąd?
Od góry.
Dychaj.
Aj, aj, harvester od tyłu.
Hmm. Go się nie da zabić.
Nie.
Tam go wyżą strzelam pod nogi.
Hmm. Jakby tu, jakby go tu podejść.
Dobra.
Na południowy idziemy, co?
No, biegnę za tobą.
Widziałem już ich kropeczki, więc ja sobie... Hełm.
Ja pójdę z lewej.
Co on tam stał tylko?
Wcale nie straciliśmy.
To tylko tymczasowe.
Tylko pożyczyliśmy. Dobra, wymieniam ammo.
Okej. Dajmy sobie hełm.
Dobra.
Chwilę oddechu.
Bo trzydzieści jeden życia hełm ma. <laughs> Co ja mówię?
O, baretka zdobywcy sektorów.
Jedziemy, idziemy, idziemy. No, tylko że zaraz nie prowadzimy. Ciekawe czemu. trzy, dwa, jeden. Jeny, ale...
Uff, nie mam pancerza. Ale mam znowu M trzydzieści dwa.
Dobra. Ja myślałem, że to przeciwnik.
Ta broń jest naprawdę imba. Jakkolwiek to nazwać.
No.
Znowu ją.
Imbalans. <laughs> Tak jak Apacza. Baretka zdobywcy sektoru. U góry, u góry.
Aż! Z góry. Yy. Dobra, zginę.
O, ktoś go zabił. Cztery. Skąd co mam?
M trzydzieści dwa. M trzysta dwadzieścia raczej to jest.
Hmm. Tak. O, dzięki, dzięki.
Nie ma za co.
Swędzi mnie w nosie. <laughs>
Dobra, idziemy tędy.
No. Zaraz koniec.
Faktycznie. Trzy pół minuty. Ale nic nie widzę, nic nie widzę, jestem w dymie.
No, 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 no. No, strasznie. Patrzę na tyły. Nic nie ma. Patrzę. Gdzie on tam? Bo ja tego nie widzę.
W budynku jest.
Dobra, widzę. Widzę, widzę. Aj, nie zdążyłem.
No. Harvest.
To, to już poszło o pingi normalnie, nie zdążyłem. Bo kliknąłem, ale... Dobra, dobra. Cisnę, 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 cisnę. Mamy dwa sektory, ale to dla mnie za mało. Jach. Nie.
No nie zawsze nam się tak, tak udaje.
Ach. Słabo, słabo. Jesteśmy razem, będziemy grali teraz z zwiadowcami.
Tak, słowo się rzekło. Zwiadowca Grom Polska. Naprzód z palcem na spuście.
Tak.
Gdzie jesteś? Blisko.
E, przy C. Słyszę strzały. To nasz umarł. Czemu w naszego strzelałem?
Dobre pytanie.
Tam gościu jest u góry.
Spróbujemy.
Zmieniam samo. Zabijesz go? Super.
Tak, ze strzelby dostał.
Słyszałem strzały.
Czekaj, gdzie jesteś?
Tutaj, obok ciebie.
Już się musiałem podleczyć.
Widziałem, pokazało się. Idziemy?
Czekaj.
Dobra.
Dobra, można iść.
Nalot gdzieś ma być, ale nie wiem gdzie.
Nie u nas. Chyba był Switchblade. Nasz.
A. Oj, co mi się ammo tak szybko skończyło? Ciekawe, ciekawe. O, dwóch zabiłeś. Jeden, zero. Wracam do gry.
Dobrze. Raven albo zasłona dymna.
E, no. Ja mam jakiś ten... Jakieś opóźnienie? Czy co? Gościu wyskoczył, mnie zabił od razu. Ja coś czuję, że z tej strony typ podejdzie.
Ja pierdzielę. Świetnie. Ginąłem nie wiem skąd, bo, bo nie mogłem przejść. Ach, ci ludzie.
Oj! Oj! Dania. To była chyba Dania. Ja się na flagach nie znam.
Idę na północny.
Słucham?
Wyżej idę na północny.
Dobra.
Yy, jeśli przeżyję.
Bez komentarza. Znowu ten sam. I znowu z magicznej pozycji.
Czy dopiero go zabezpieczyli, czy tracimy?
No, niestety. Uważaj, tam, tam jakaś duża czerwona kropka jest.
Wkopałem się, wiesz na co?
Mm, a to?
Na generator błyskowo-hukowy.
O,
I później już poszło, bo nic nie widziałem.
nasza flaga.
Indeed.
Kurczę, nic nie widzę.
Czekaj. Puszczę Ravena, będzie coś widzieć.
Ja. O, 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 latawiec.
Właśnie.
Jo, jak ładnie poleciał.
Mm.
<laughs> Ziomek. Masz błyskowy w zamian.
Fuck. Właśnie rzuciłem gościowi błyskowy, to mi wyszedł i nie zabił.
O.
Uważaj.
Um,
Gość jest mocny, co nie?
mocny jest. Jakiś brytol.
Na który idziemy? O jeny, ty tak daleko jesteś.
Spokojnie, już wracam do ciebie. Wiesz, tylko załatwić snajpera ze strzelby.
Tam gdzieś... O.
Dostał w brzuch.
Gdzie idziemy?
Na północny.
Dobra.
Zwolnij chwilkę, panie zwiadowca.
Aha, dobra.
Dobra, jestem już.
No dobra, idziemy.
Musiałem cię wyprzedzić. Harvest jest na, jest na naszej stronie.
O!
Jak? On to tylko jeden strzał, gościu, jestem pewien. Tam ktoś ci śmignął.
<laughs>
Strzelba!
Imba, nie?
Ja.
Dobra, oj!
Brain killer. Bronienie partnera, obrona flagi.
Kurde, nie można wyjść z tego punktu. Dobra, tu jest za rogiem. Nie, biegnie od drugiej. Oj!
Żyjesz? Żyjesz.
Yy, ledwo, ledwo. Uciekłem.
Zginąłem. To nic nie widziałem znowu. Co to było?
Pocisk kierowany.
Zdzierstwo.
Yep. Dobra. Ciśniemy, ciśniemy, ciśniemy. Północ, nie? Widzę, że już tam jesteś.
Tak. Dostałem, wiem jakim cudem.
Nie, nie gadajcie, że Dawid Sentry cię zabił?
Yy, nie wiem kto. Dostałem ze snajperki w łeb.
No właśnie ja też. A on tak wystawał tak w ogóle, że nie mógł mnie tak szybko wy wyhaczyć. Wszedłem w naszą... Nie. Pocisk kierowany znowu mnie zabił.
Mhm.
To było interesujące doświadczenie.
Powiedzmy.
Tego nie widziałem go.
Tam jesteś, gościu.
Absolutnie.
Pomściłem cię.
Nie, znowu pocisk kierowany. Zajebiście. Szybko, szybko. Jeszcze trochę i niedługo będą nakierowane, nie, nakierowanymi tymi e, wykołaczkami nas zabijać.
Czymś trzeba.
Może mi powiecie, że ma... Aha.
<laughs> Ja.
Wywaliłem w gościa całą... Wszystko ze strzelby.
No. Ja też, tego tutaj, co stał przede mną.
Trochę z karabinka.
On...
A mu nic, uwaga, błysk.
A wiesz, co on zrobił? On zaczął zmieniać amunicję tak jak ja, więc zmieniłem szybko broń.
No tak, no amunicja. Broń się zmienia szybciej niż amunicja.
Dobra. Zasłona dymna będzie. Jest! Wygraliśmy!
No.
Uff.
Ojoj.
Akcja na koniec dobra. Ale niestety nie popisaliśmy się.
Teraz było znacznie gorzej.
Ale fajne akcje były.
No nie. No było okej.
No, dziękujemy wszystkim za uwagę. Cześć!
Miłego dnia.